Zrób ze mną uroczy koc serduszka z resztek włóczki.
A że
Jestem zakochana w tej włóczce po uszy, to mam jej sporo.
myślę,
Myślałam, żeby zacząć od beżu, ale nie. Zmieniłam koncepcję. Internet podpowiedział mi, że kolor brzoskwiniowy jest bardzo modny, a ja mówię, robimy tak, zaczynamy od koloru brzoskwiniowego, później baza będzie beżowa, następnie serduszka zrobię miedziane.
wierzę.
O, tu już troszeczkę powyplatałam. Mówią, że początek koca jest najtrudniejszy, no ale nie dla mnie. No ale chyba najtrudniejsze to utrzymanie tej samej wielkości oczek podczas wyplatania. The way wam włóczka też tak ucieka? O, i tutaj zaczyna się matematyka. Czy dobrze akcentuję? Musimy policzyć, co ile rzędów ustawić sobie serduszko. Żeby je zrobić, wystarczy podmienić oczko na inny kolor. I tyle, voila! I pamiętaj przy tym, żeby nie podpalić siebie i koca. Po podmiance oczka wyplatasz w kolorze bazowym. No i parę splotów dalej mam już kilka rządków. A tutaj prezentuję się ja w instagramowym ujęciu. O, jest i on, nasz wyczekany koc. By the way, wcale nie jest taki ciężki. A to jak grzeje. Czy jesteś na to gotowa? Zobacz to. Raz, dwa, trzy. Jeśli chcesz się nauczyć wyplatać piękne koce, mieć świra na punkcie wyplatania tak jak ja, zaobserwuj mój profil, a wszystkiego Cię nauczę.